Pandemia spowodowała, że rodzice muszą się skonfrontować z sytuacją, która nigdy wcześniej nie miała miejsca. Według badania, które zostało przeprowadzone na zlecenie Nationale-Nederlanden, jedna trzecia rodziców uważa, że szkoły nie są w dostateczny sposób przygotowane na powrót dzieci do szkoły. Ponadto trzydzieści procent rodziców, pomimo tego, że uważa, że kształcenie stacjonarne jest zdecydowanie bardziej efektywne od kształcenia zdalnego, obawia się, że wskutek rozprzestrzeniania się koronawirusa lekcje znowu będą musiały wrócić do domu. Niezmiennie rodzice najbardziej obawiają się o zdrowie swoich dzieci. Ponad połowa naszych ankietowanych wskazuje, że boi się zakażenia dziecka koronawirusem. Rodzice boją się tego, czy najmłodsi, którzy w czasie kwarantanny pobierali nauki w domu zdalnie, będą w stanie odnaleźć się w nowej szkolnej rzeczywistości i czy nie będzie żadnych zaległości związanych właśnie z nauką zdalną. Tylko jeden z dziesięciu rodziców nie ma żadnych obaw przed powrotem dzieci do szkoły. Większa część rodziców deklaruje, że dba o ich prawidłową dietę po to, żeby wzmocnić odporność swoich dzieci. Ponadto ponad trzydzieści dziewięć procent rodziców wskazuje na to, że dbają i pilnują o to, żeby dzieci w miejscach publicznych chodziły w maseczkach. Należy jeszcze zauważyć, że ponad jedna trzecia naszych respondentów wskazała, że przeprowadza szczepienia ochronne i te zalecane, i te dodatkowe. Po wielu miesiącach, kiedy dzieci były odseparowane od rówieśników, kiedy nie mogły się spotykać, należy zadbać o kondycję psychiczną dziecka, zwracać uwagę na to, jak się dziecko zachowuje, czy wszystko jest w porządku i zadbać, zaplanować o jakieś aktywności po to, żeby dziecko dobrze się odnalazło w gronie rówieśników po powrocie. Dodatkowo też należy zwrócić uwagę na to, że ważna jest nie tylko kondycja psychiczna, ale również fizyczna dziecka. Można pomyśleć o kupnie ubezpieczenia, ponieważ z naszej ankiety wynika, że tylko co dziesiąty rodzic myśli o zakupie ubezpieczenia od następstw nieszczęśliwych wypadków przed pierwszym dzwonkiem.